Witam w dwunastym odcinku mojego programu. Dzisiaj zrecenzuję jedną z najgorszych polskich gier, czyli Detektyw Rutkowski Is Back. Zapraszam do oglądania.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Gra Detektyw Rutkowski Is Back to kolejna kaszanka firmy Play, która stworzyła takie shity jak Maluch Racer, Poldek Racer, Warszawka Racer i tym podobne. Ta gra to najzwyklejsza, bardzo słaba skradanka, w której przechodzimy durne i denne misje. Teraz podam wam oceny z neta. Gry online dwa na dziesięć, Onet kropka P L cztery i pół na dziesięć, Playback dwa, Stodoła Test kropka P L trzy i cztery dziesiąte na dziesięć, Gery kropka P L trzy i dziewięć dziesiątych na dziesięć. Oto główne menu. Jest start, profil, opcje, sterowanie, pomoc, autorzy oraz wyjście. W opcjach możemy zmienić rozdzielczość tylko do tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Można też zmienić gamę i audio. W sterowaniu zmieniamy sterowanie klawiszy odpowiedzialne za poruszanie i akcje. W grze mamy do przejścia dziesięć misji, w których mamy powstrzymać detonację lub odnaleźć informacje z komputera. Po pierwszym włączeniu gry widzimy pierwszą zaletę. Możemy zmienić widok Z, T, P, P na F, P, S. Kolejna zaleta tej gry to to, że można wybrać tryb chodzenia, szybko, wolno, kucać, ale jak przecież mogło się obejść bez dziwnych rzeczy związane z biegiem. Bieganie w tej grze jest w ogóle nierealistyczne. Jesteśmy jakieś dwadzieścia razy szybsi od naszych wrogów, ale o wrogach później. Bieganie jest dziwne i w ogóle w tej grze się nie przydaje, więc po jaki grom tutaj jest? Teraz powiem wam o chadzie gry. W prawym górnym rogu pokazana jest minimapa, na której pokazani są wrogowie, ich pole widzenia, w tej grze bardzo przydatne. W lewym dolnym rogu jest życie, które w tej grze nie ma znaczenia, ale o tym potem. W prawym dolnym rogu jest amunicja do pistoletu i drugiej broni, którą trzeba znaleźć. Teraz o naszych nieudolnych przeciwnikach. Dlaczego nieudolnych? Ponieważ wrogowie mają bronię, ale z nich nie strzelają, tylko idą skryptem i się gapią na ciebie i nic innego nie robią, więc dlatego niepotrzebny jest w tej grze pasek życia. Nasi kochani wrogowie poruszają się też jak mucha w smole, więc musisz czekać dwie godziny, aż ci idioci się poruszą. Koszmar. Będziesz też wiedział, gdzie i kiedy wrogowie się poruszą, bo nasi przeciwnicy nie mają sztucznej inteligencji, tylko skrypty. Żal. Kolejna rzecz o naszych przeciwnikach. Ragdoll upadania na glebę jest bardzo chory. Zobaczcie.
O, M, G, nie dość, że upada dziwnie, to też dźwięk jest chujowy. I jeszcze coś, po kilku sekundach znikają. Co to ma być? Oprócz broni mamy też do wyboru walkę wręcz, gdy będzie się bardzo blisko przeciwnika. To jest realistyczne, ale realistyczne nie może być to, żeby zabić przeciwnika jednym ciosem gdziekolwiek. Widzieliście to, jaki porąbany ragdoll, O, M, G, zobaczcie to jeszcze raz. Teraz zamiast o broniach i wrogach opowiem wam o grafice gry. Główny bohater jest brzydki i w ogóle nie przypomina tego z programu telewizyjnego. Jest łysy, inaczej zbudowany i t p. Nie wiem, dlaczego dali im licencję programu telewizyjnego. Kolejną brzydką rzeczą w tej grze są tekstury. Wyglądają one dziwnie i są prawdopodobnie zaczerpnięte z gry Half-Life jeden. Wrogowie wyglądają dziwnie i są tylko ich około trzy modele na jeden poziom. Bardzo dużo razy zobaczycie dwóch takich samych strażników. I T P. Jedyne co ładne jest w tej grze to bronie. Tutaj się tylko postarali, a resztę olali, jak zrąbaną sztuczną inteligencję wrogów. Powiem teraz o audio w grze. Muzyka w menu jest bardzo dobra i jedyna, która nie denerwuje. Tak, nie przesłyszeliście się, gdy odpalam poziom pierwszy, jakaś wkurzająca muza wpada do moich uszu, dzięki czemu o mało co nie wyeksplodowałyby mi się bębenki w uszach. A co do muzyki, jest tylko ich sześć w całej grze. Teraz posłuchajcie jednej z nich. Kolejne skiepszczone audio z tej gry to strzał broni i umieranie wroga. Gdy strzelamy, słyszymy dziwny dźwięk strzału, jakbyśmy strzelali z kapiszona w worek pełen ziemniaków, a dźwięk umierania wroga też jest zjebany. Słyszymy okropny dźwięk, jakby nasz wróg obudził się po kacu. Bez komentarza, zresztą posłuchajcie sami tych dwóch dźwięków. Znalazłem jeszcze jedną zaletę tej gry. Można ją kupić za dziewięć dziewięćdziesiąt złotych. Dla masochisty będzie to wydatek idealny. Dla normalnego człowieka, który nienawidzi tych kaszanek z firmy Play, będzie to najbardziej głupio wydane pieniądze w swoim życiu. Już nie chce mi się opowiadać o tej durnej grze, więc teraz będzie podsumowanie tego gówna. Gra ogólnie jest bardzo słaba, choć gra ma dziesięć poziomów, to są one monotonne i krótkie. Grafika jest słaba, dźwięki w ogóle są chore. Gra ma bardzo mało grywalności, ciągle się nudzi. Wrogowie nie strzelają, tylko idą wyznaczoną ścieżką przez autora, więc nie ma A I. Tekstury ścian są prawie takie same jak w Half-Life jeden. Wrogów można bardzo łatwo zabić, ponieważ wiadomo na minimapce, jak się będą poruszać. Dodam jeszcze, że gra nie ma nic wspólnego z serialem telewizyjnym. Nawet główny bohater jest inny. Choć ta gra kosztuje tylko dziesięć złotych, to nie kupujcie jej, bo będzie to wasz najgorszy zakup ever. A teraz czas na oceny końcowe. Grafika jeden.
Audio. jeden. Grywalność. zero. Ocena końcowa. Pół. A w kolejnym odcinku kolejne gniot z firmy Team sześć, czyli Super Taxi Driver dwa tysiące sześć. Aha, byłbym zapomniał, pozdrowienia dla moich cudzysłów okrągłych widzów, mam już ich osiemset pięćdziesiąt. Wielkie dzięki za subskrypcję mojego kanału.